Przemek Kossakowski i Martyna Wojciechowska Po spotkalo go wielkie szczescie. Byla wielka milosc, wspólne scianki i uroczy, kameralny slub. Niestety, Przemek Kossakowski i Martyna Wojciechowska oglosili rozstanie po 3 miesiacach po slubie. Fani wzięli stronę podrózniczki, a na jego Instagramie rozpetalo się pieklo. Sam tez dodal oliwy do ognia. Gdy nieudolnie staram się tłumaczyć z powodów rozstania. Martyna Wojciechowska w swoim wpisie przedstawila, że rozstanie nie odbyło się z jej winy. To ona została porzucona, po 3 latach związku i 3 miesiącach od ślubu, z dnia na dzień nastąpił koniec mojego małżeństwa. Ta nagła zmiana była dla mnie wielkim zaskoczeniem, bo odpowiedzialność, zobowiązanie i dane słowo SI zawsze będą dla mnie wartościami nadrzędnymi. Po medialnej burzy, która trwała jeszcze przez kilka miesięcy, podróżnik postanowił zniknąć z mediów. Nic dziwnego, niektórzy internauci wypisywali do niego okrutne rzeczy. Po tym, jak próbował wytłumaczyć rozstanie, napisał na Instagramie tak: ważne i bolesne decyzje nie są podejmowane z dnia na dzień. To zawsze trudny i skomplikowany proces. A potem było jeszcze gorzej. Ludzie krytykowali Kossakowskiego za decyzje, które podjął, hejtowano go za to, jak mógł opuścić Martynę, niektórzy też życzyli mu najgorszego. Po nieudanym programie Projekt Cupid i relacji na Instagramie, na którym był w stanie upojenia, Kossakowski porzucił show biznes i nareszcie jest szczęśliwy. Przemek Kossakowski kupił dom, w którym urządził terytorium. Jego planem jest pomaganie osobom z niepełnosprawnościami poprzez sztukę. Swoja działalność rozpoczął już dawno temu, ale teraz pochwalił się wielkimi zmianami w swoim życiu. Otóż obronił pracę dyplomowa. Każdy dzień może być początkiem czegoś nowego. Przed chwilą obroniłem pracę końcową na Akademii Pedagogiki Specjalnej im. Marii Grzegorzewskiej w Warszawie. Tytuł pracy: Arteterapia w pracy z osobami z niepełnosprawnościami intelektualnymi. Chciałbym podziękować mojej promotor oraz wszystkim, którzy wspierają mnie na mojej drodze. To dobry dzień.